Pokój dobro. E, Szedłem wczoraj ulicami miasta Poznania i widziałem takie ogłoszenie. Mieszkam w Poznaniu, żyję w Europie. E, Ja się totalnie z tym nie zgadzam. To znaczy zgadzam się z tym, że faktycznie żyję w Europie, ale również żyję w kosmosie, e, żyję na planecie Ziemia, żyję w określonym układzie e, społecznym. Jakoś to mnie tak strasznie dotknęło, może się z tym nie zgadzacie, ale wydaje mi się, że e, takie hasła y, mają na celu burzyć naszą tożsamość narodową. Ja bym powiedział, mieszkam w Poznaniu, mieszkam w Toruniu, żyję w Polsce, która leży w Europie. W ten sposób. No, może, mo, może mnie to jakoś tak dotknęło, nie wiem. Myślę, że ten kontekst kultury, w którym się rodzimy, kim jesteśmy, w jakim języku mówimy, to wszystko wpływa na naszą tożsamość. I jakoś taki niespokojny jestem, kiedy pewne środowiska próbują y, zrobić z nas ludzi Europy, czyli kogo? Czyli kogo? Y, jakiej kultury, jakiej historii? No, no nic, no. Taki króciutki komentarz, napiszcie, co uważacie. Ja powtórzę, mieszkam w Toruniu, żyję w Polsce.